Witajcie. Nadal mam kijowy mikrofon, więc jakość dźwięku będzie taka sobie. Ale dzisiaj trochę wyjątkowy odcinek, bo dzisiaj nie o psychologii, a o pracy naukowca na uczelni państwowej w naszym kraju. Zapraszam. Zbliża się październik. Zdaje się, że rekrutacje na studia doktoranckie i do szkół doktorskich zostały już zamknięte, więc pewnie w październiku spotkamy nowy potencjalny narybek, który chce rozpocząć swoją karierę akademicką i pracę naukową. Więc pomyślałem, że to jest dobry czas, żeby trochę powiedzieć Wam o tym, jak to rzeczywiście wygląda. I będę mówić nie tylko ze swojej perspektywy, ale też będę mówić Wam o tym, co wiem na temat tego, jak funkcjonuje szkolnictwo i jak funkcjonuje nauka w Polsce. Zaczynając od rzeczy, która jest pewnie dla wielu najważniejsza, czyli kasa. Wiadomo, że uczelnie publiczne, tak samo jak i cała budżetówka w Polsce, to jest wiecznie niedofinansowana branża. Ciągle brakuje kasy na wszystko. Ale jeżeli chodzi o kasę na uczelni, to trzeba rozdzielić to na dwa aspekty. Pierwszym aspektem są oczywiście wynagrodzenia. I tutaj wynagrodzenia są jakie są. To jest w większości przypadków, a przynajmniej na uniwersytetach publicznych, to nie jest kwestia tajna. Każdy może sobie wejść na stronę Uniwersytetu Warszawskiego, Łódzkiego, Jagiellońskiego i każdego uniwersytetu, jaki wam przyjdzie do głowy. Jeżeli jest to uniwersytet publiczny, to tam macie informacje na temat tego, ile wynosi wynagrodzenie asystenta, adiunkta, nauczyciela, lektora, pracownika administracyjnego itd., itd. Więc to nie jest żadna tajemnica. Czy kasa jest kiepska? I tak, i nie. To znaczy na stanowisku adiunkta to jest około 7 z hakiem, to jest coś 7,5, więc brutto, więc to nie jest najgorsza kasa. Natomiast na stanowisku asystenta oczywiście, żeby się utrzymać w dużym mieście typu Warszawa i Kraków, no to może być ciężko z samego wynagrodzenia akademickiego. Oczywiście jeżeli chodzi o doktorantów czy szkoły doktorskie, to tu nie obowiązuje nas wynagrodzenie, tylko tu obowiązuje stypendium.
doktorskie. I tutaj w zależności od tego, jaką dziedzinę reprezentujemy, to do naszej podstawowej pracy, jaką jest praca naukowa, można oczywiście dorobić sobie jakoś. Psycholog, lekarz, fizjoterapeuta i inne tego typu zawody mają w gruncie rzeczy dosyć prostą sprawę, dlatego że możemy po prostu prowadzić drugą działalność, czyli na przykład gabinet terapeutyczny. Lekarze mogą pracować normalnie w szpitalu, na oddziałach, na SOR-ach, mogą mieć swoje gabinety i inne tego typu rzeczy, więc tutaj spokojnie z tych dwóch pensji można całkiem nieźle zarobić. Gorzej, jeżeli reprezentujecie działkę, w której nie jest tak prosto znaleźć zatrudnienie. No bo zakładam, że na przykład fizyk teoretyczny, no to już będzie miał ciężko ze znalezieniem od ręki pracy, no chyba że będzie na przykład nauczycielem albo będzie udzielał korepetycji. No to wtedy oczywiście jak najbardziej. Natomiast pytanie, czy nauczyciel i korepetytor są w stanie wyciągnąć na tyle duże zarobki, żeby żyć godnie i nie musieć żyć od pierwszego do pierwszego. Nie wiem. Ja mogę wam tylko ze swojej perspektywy powiedzieć, że jako psycholog i również jak patrzę na inne osoby typu lekarz, fizjoterapeuta, dentysta itd., te osoby, które pracują na uczelni, są w stanie w miarę godnie żyć. A drugi element związany z pieniędzmi to jest oczywiście finansowanie badań. I tutaj zaczyna się pajacowanie pod tytułem zdobywanie pieniędzy na badania. Głównym źródłem kasy na badania są oczywiście granty i środki własne uniwersytetu, przy czym środki własne uniwersytetu to są zazwyczaj pomniejsze kwoty typu 10, 20, może 30 tysięcy. Natomiast musicie wiedzieć, że dobre i porządne badania nie przychodzą za darmo. Sama publikacja w tak zwanym open accessie, czyli publikacja, do której dostęp mają wszyscy, a zasadniczo chodzi o to, żeby publikacje naukowe to było coś, co każdy może przeczytać. To nie jest jakiś zaklęty krąg, ani jakaś sekta, która publikuje sama dla siebie. Tylko idea jest taka, żeby publikacje były dostępne. No to w porządnym czasopiśmie to jest kilka tysięcy do kilkunastu tysięcy dolarów. Więc tutaj ufundowanie takiego stypendium ze środków własnych uniwersytetu, jeżeli dostajemy 20 tysięcy złotych, no to średnio się to Średnio w ten budżet da się upchnąć publikację i jeszcze zrobienie badania. Oczywiście badania kwestionariuszowe są w miarę tanie, bo o ile nie wynagradzamy uczestników badania, no to wiadomo, że tam zakup kwestionariusza to w kilka tysięcy można to spokojnie upchnąć. Natomiast są badania, które wymagają większych nakładów, typu zakup odczynnika, opłacenie analiz laboratoryjnych itd., itd. No i tutaj już może być nieco gorzej. Jeśli chodzi o finansowanie grantowe, to oczywiście brzmi to fajnie i szlachetnie, można dostać grant i to grant czasem niegłupi, bo to może iść w kilkaset, a nawet w milion złotych. Takim głównym źródłem finansowania badań jest oczywiście Narodowe Centrum Nauki, czyli w skrócie NCN. Natomiast no nie czarujmy się, granty otrzymuje kilka procent aplikujących. Myślę, że jeżeli z puli osób aplikujących co roku 10% dostaje finansowanie, to jest już dobrze. No i też musicie mieć świadomość tego, że nawet jeśli badanie jest dobre, merytoryczne i dobrze napisane, no to przynajmniej kilka badań fajnych, merytorycznych, ciekawych i dobrze napisanych będzie również zgłoszonych do tego grantu. I właściwie los decyduje, znaczy nie los, no oczywiście reviewer, czyli osoba, która ocenia te granty, decyduje o tym, który z nich dostanie finansowanie. Natomiast dla mnie nie do końca są jasne zasady tej oceny. To znaczy, myślę, że trudno będzie, jak napiszecie, dlaczego nie wy, tylko na przykład ktoś inny, trudno będzie wam uzyskać odpowiedź, dlatego że to jest w gruncie rzeczy na ostatnim etapie decyzja dosyć subiektywna recenzenta albo grupy recenzentów. To, co mnie jeszcze wkurza w grantach, to jest to, że one są... Dostajecie uwagi, każdy recenzent w jakiś tam sposób ocenia ten grant i wy dostajecie informację zwrotną. Natomiast powiem wam szczerze, ja w życiu nie dostałam sensownej, merytorycznej oceny swojego projektu. To znaczy piszą tak, fajnie, interesujący i tak dalej, i tak dalej, duże szansa realizacji, duże doświadczenie kierownika projektu i tak, tam tego typu rzeczy. Przy czym po tych wszystkich pozytywnych ocenach dostajecie informację, nie przyznano finansowania. No i super, tylko tam nie ma uzasadnienia, dlaczego nie przyznano finansowania. Tam jest informacja, że nie przyznano finansowania, a wszystkie uwagi są pozytywne. No i tyle. Tyle możecie z tym zrobić. Nie macie informacji, co poprawić, więc nie możecie jakby zgodnie z tą recenzją poprawić swojego wniosku, bo tam nie ma informacji o tym, co należy poprawić, bo wszystkie uwagi są, że fajnie. No ale fajnie, ale finansowania nie ma.
I w gruncie rzeczy podobnie wyglądają wszystkie granty, niezależnie od tego, czy to są granty krajowe, czy to są granty europejskie, czy to są granty tam jakieś inne. No jeżeli recenzentowi siądzie temat i uzna ten projekt za fajny, no to finansowanie przyzna. Natomiast jeżeli nie, to chociaż ten projekt jest ważny, istotny społecznie, dobrze napisany, ma dużą szansę powodzenia, to prawdopodobnie finansowania nie dostanie. Drugą kwestią, jeżeli chodzi o granty, to jest problem samej tematyki. To znaczy jest zdecydowanie większa szansa otrzymania pieniędzy na badania z tak zwanego mainstreamu, czyli jest większa szansa na przykład w psychologii otrzymania badania na jakieś kwestie pamięciowe, badania kliniczne i tego typu rzeczy, niż jakieś niszowe aspekty psychologii. Tak samo w socjologii. Jeżeli to będą granty typowo, projekty grantów typowo populacyjnych, no to jest większa szansa, że dostaniecie finansowanie na takie badania niż na jakieś badania typu, wiecie, gry komputerowe w populacji osób starszych albo coś w tym rodzaju. Więc w kontekście pieniędzy uczelnianych, no to te dwa aspekty warto wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o samą pracę na uczelni, sam ten odcinek powstał właściwie trochę w związku z tym, że jestem na urlopie, więc jestem daleko od pracy, a więc mogę sobie trochę ponarzekać. Więc mogę ponarzekać też na samą kwestię zatrudnienia i formy zatrudnienia. Zdecydowana większość pracowników naukowych pracuje na etacie tak zwanym naukowo-dydaktycznym. Co jest, od razu powiem wam, i to jest moje subiektywne zdanie, to jest moja własna opinia, to jest kompletne kretyństwo. Dlatego, że jak się robi 7 rzeczy naraz, to żadna z tych rzeczy nie jest robiona dobrze. Jak się chce być naukowcem, to powinno się 100% swojego czasu poświęcić na naukę. Jak się chce być nauczycielem, to powinno się szkolić w kierunku dydaktyki, czyli zwiększać swoje umiejętności przekazywania wiedzy, sięgać po nowe metody atrakcyjnego przekazywania tej wiedzy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast my jesteśmy na tak zwanych etatach naukowo-dydaktycznych, co oznacza, że mamy być zarówno naukowcami, jak i nauczycielami akademickimi. W wymiarze zazwyczaj ponad 200 godzin dydaktycznych, czyli 200 razy 45 minut w ciągu roku akademickiego należy wykonać.
Czemu to jest głupota z mojego punktu widzenia? Dlatego, że zmuszanie ludzi do dydaktyki jest w efekcie niekorzystne ani dla nas, ani jest to niekorzystne dla studentów. Dlatego, że ja na przykład kompletnie nie umiem w dydaktykę, nie jestem dobrym nauczycielem, nie znoszę dydaktyki. Ja jestem chora i zmęczona, zanim w ogóle zacznę zajęcia. Co odbija się oczywiście na jakości tych zajęć i na studentach, którzy w mojej perspektywie, jeżeli już przychodzą na zajęcia, to powinni mieć do czynienia z osobą, która wie, jak przekazać wiedzę, jest w stanie zrobić to w sposób atrakcyjny i nie traktuje tego jak dopust Boży. Natomiast z tego, co wiem i z tego, co mówią mi osoby, które również pracują na uczelni, właściwie zdecydowana większość z nich traktuje dydaktykę jako najgorszą karę, którą musi odbębnić i my, tak jak dzieci w szkole, odliczają sobie, że do końca roku zostało na przykład 11 lekcji fizyki, my robimy dokładnie to samo. Każdy przygotowuje sobie kalendarz i odkreślamy, jak w celi więziennej, ile jeszcze zostało nam tych zajęć do odbębnienia. Jest to kompletna głupota. Moim zdaniem najsensowniejszym rozwiązaniem jest to, żeby podzielić etaty naukowe i etaty dydaktyczne. Dydaktycy powinni mieć zapewnione szkolenia, żeby się rozwijać w tym kierunku, a naukowcy powinni mieć zapewnioną przestrzeń i możliwość rzeczywiście robienia nauki. I oczywiście, jeżeli jest potrzeba taka, żeby jakoś weryfikować dorobek naukowy, no to trudno, to trzeba to zrobić. Natomiast łączenie etatu naukowego z dydaktycznym jest ze szkodą i dla jednej, i dla drugiej działki. A skoro mowa o nauce, to jest jeszcze jedna rzecz, która mnie strasznie dziwi i strasznie wkurza z drugiej strony, mianowicie punkty ministerialne i generalnie system punktowania publikacji. O punktach ministerialnych, jeżeli śledziliście debatę w mediach od właściwie czasów, kiedy Gowin był ministrem szkolnictwa wyższego i do czasów, kiedy Czarnek był ministrem nauki i szkolnictwa wyższego, tam ciągle przewijała się jakaś lista czasopism punktowanych i tak dalej, i tak dalej. A to wynika z tego, że Publikacje naukowe oczywiście mają różną jakość. I teraz mamy dwa systemy w Polsce. Jeden system to jest międzynarodowy, tak zwany system Impact Factor, w skrócie IF. To jest punktacja uznana międzynarodowo. I teraz każde czasopismo naukowe, to znaczy nie każde, ale generalnie większość dobrych czasopism naukowych ma przyznany IF. Ma na przykład 1,7, 3,8, 19,5, 44 i tak dalej. I teraz im wyższa wartość IF, to oznacza, że to czasopismo jest lepsze jakościowo, trudniej tam opublikować badania i te badania są na pewno, im wyżej punktowane, tym są lepsze. Oczywiście to nie jest 1 do 1. Można trafić na durne badanie za dużo IF-ów i genialne badanie za niski IF, ale generalnie ujednolicając, powiedzmy, że im wyższy IF, tym lepsza jakościowo praca. A w Polsce dodatkowo mamy te nieszczęsne punkty ministerialne, z którymi absolutnie każdy minister nauki i szkolnictwa wyższego robił co chciał. To znaczy Gowin wprowadził głupią punktację, Czarnek tę głupią punktację kontynuował. To doprowadziło do kompletnego absurdu. To znaczy doprowadziło do absurdu w takim kontekście, że jakaś czasopismo, którego absolutnie nikt nie czyta, które nie ma totalnie żadnego znaczenia, ma dokładnie tyle samo punktów ministerialnych, co topowe czasopisma typu Lancet albo Science, w których naprawdę 1% zgłaszających się osób jest w stanie coś opublikować. Niestety, z jakiegoś powodu, i oczywiście druga rzecz, która jest równie absurdalna, Impact Factor, czyli międzynarodowy wskaźnik jakości publikacji, absolutnie nie idzie w parze z punktami ministerialnymi. To znaczy można spotkać czasopismo, które ma 100 punktów i Impact Factor 4, i można spotkać na tej samej liście ministerialnej czasopismo, które ma 200 punktów i Impact Factor 1,7. Z czego to wynika? Nie mam bladego pojęcia. Natomiast jest to punktacja idiotyczna, która definitywnie powinna zostać jakoś zweryfikowana. Jeśli chodzi o samą pracę na uczelni, to uczelnia jest takim systemem trochę feudalnym. To znaczy władza jest w rękach najstarszych, czyli dziekanów, profesorów itd., itd. Najczęściej, nie owijając w bawełnę, są to po prostu stare dziady, które zasiedziały się na uczelni, nie mają absolutnie żadnego pomysłu na rozwój tej uczelni i cieszą się swoją wysoką pozycją.
I oczywiście nie mówię tutaj, że na każdej uczelni tak jest, bo znam przykłady uczelni, gdzie są fantastyczni młodzi dziekani, albo też dziekani starszej daty, ale tacy, którzy cały czas chcą rozwijać uniwersytet, chcą rozwijać swoje instytuty. Natomiast w przeważającej większości niestety jest tak, że jak ktoś się zasiedzi na tym stanowisku dziekańskim albo prorektorskim, albo jakimś tam jeszcze innym, to trochę tak jak w polityce, trzyma się pazurami, nie chce nigdzie odejść, absolutnie nie ma pomysłu na polepszenie funkcjonowania uczelni, tylko generalnie chodzi o to, żeby mieć władzę. Trudno się dopchać do tych struktur i niestety w związku z tym, że trudno się do tych struktur dopchać, a same struktury są skostniałe, zabetonowane i od lat nic się tam kompletnie nie zmienia, no to też uniwersytet średnio ma potencjał do rozwoju. No a w związku z tym, że ma potencjał średnio do rozwoju, no to nie trudno się domyślić, że światowa nauka nam po prostu odjeżdża. I my patrzymy na ten pociąg, który sobie ostatni wagon już na horyzoncie się oddala, a my cały czas stoimy w tym samym miejscu. Ten system feudalny ma też jeden zasadniczy problematyczny element. Mianowicie na porządku dziennym jest wykorzystywanie młodszych pracowników, to znaczy asystentów, doktorantów, czasem magistrantów, do tego, żeby na korzyść dziekana, kierownika, dyrektora szła ich praca, natomiast ich praca niekoniecznie jakoś tam specjalnie musi być doceniona. To znaczy na porządku dziennym jest to, i to zarówno znam z własnych obserwacji, jak i z deklaracji osób, z którymi rozmawiałam. Na porządku dziennym jest to, że doktoranci wykonują pracę i na przykład są pomijani w autorstwie publikacji. Albo się gdzieś ich tam wepchnie do podziękowań na ostatniej stronie, której nikt nie czyta, albo wręcz się ich pomija. Więc na plecach doktorantów robi się całkiem sporą pracę, z której oczywiście bezpośrednią korzyść czerpie albo superwizor, czyli opiekun doktoranta, albo kierownik katedry, albo dziekan, albo ktoś tam inny. Standardem jest, mimo tego, że w każdej deklaracji etycznej trzeba przy składaniu publikacji podpisać, że to nie miało miejsca, to standardem jest to, że dziekan, kierownik katedry albo ktoś tam wyższy stopniem jest dopisywany do publikacji na zasadzie honorowego autorstwa. To znaczy nie dodał tam ani pół przecinka, a i tak jest dopisywany jako autor. Więc jeżeli spotkacie się z autorem, który w ciągu roku opublikował na przykład 200 publikacji, no to za Chiny ludowe, żeby nie powiedzieć, nie użyć brzydszego słowa, nie jest możliwe, żeby nawet przeczytał te publikacje i miał jakikolwiek wkład merytoryczny. Nie jest to możliwe. To jest po prostu bezczelne dopisywanie tego autora do publikacji, z którymi de facto nie miał on absolutnie niczego wspólnego. I ostatnim punktem, który myślę, że jest dosyć istotny z perspektywy osób wchodzących na ścieżkę naukową, to jest to, że być może wyobrażacie sobie, że tak jak w serialu Teoria Wielkiego Podrywu, naukowcy siedzą i robią naukę. Czyli czytają publikacje, robią badania, robią eksperymenty, opisują te eksperymenty, publikują i tak dalej, i tak dalej. I tak mniej więcej wygląda każdy dzień. No otóż niestety nie. Pracownik naukowy to jest taka osoba, która trochę przypomina ośmiornicę. Ona musi mieć 8 rąk i każda ręka robi co innego. To znaczy oczywiście nauka nauką. Naukę się robi, przy czym zazwyczaj naukę robi się po godzinach pracy swojej, bo nie ma czasu w jej trakcie robić nauki. Natomiast w trakcie pracy robi się wszystko. Więc pracownik naukowy jest prawnikiem, radcą prawnym, księgowym, konsultantem, projektantem stron internetowych, analitykiem danych. Nawet można jakieś tutaj znaleźć sobie miejsce dla PR-u, dla HR-u. Robicie absolutnie wszystko. Nauka to jest dosłownie 11% tego, co robi rzeczywiście naukowiec w Polsce. Skoro mowa już o tym, że naukę się robi po godzinach, to po godzinach mam na myśli to, że właściwie na uczelni nie istnieje coś takiego jak work-life balance. Tam jest raczej work-life imbalance. Dlatego, że to nie jest tak, że idziecie do pracy na 10 i wychodzicie tam na przykład, nie wiem, o 17 i to jest koniec pracy. Absolutnie nie. Pracujecie od rana do wieczora, plus weekendy, plus święta, plus jeszcze w podróży typu pociąg, samolot, gdzieś tam na lotnisku coś trzeba zrobić. Więc jeżeli chcecie mieć work-life balance, absolutnie nie na uczelni. To w ogóle zapomnijcie o istnieniu czegoś takiego. Nie ma tam żadnych granic między życiem prywatnym a zawodowym, ponieważ zazwyczaj życia prywatnego nie ma. Chyba że jesteście super zorganizowani i naprawdę jesteście w stanie oddzielić pracę, taką typową pracę, pracę naukową. Przychodzicie, piszecie, robicie jakieś tam zajęcia i wychodzicie. To jak najbardziej może ze 2% osób pracujących naukowo jest w stanie coś takiego zrobić. Natomiast z osób, które ja znam, O, niewiele jest takich. Znaczy, przyznam szczerze, nie znam osoby, która by na przykład o 23:40 nie siedziała na skrzynce mailowej i nie odpisała w ciągu 3 minut, bo coś tam jeszcze robi naukowego. I to właściwie jest nie tylko charakterystyka polska, ale to też dosyć często można spotkać za granicą. Jak napiszecie do kogoś, jakiegoś pracownika naukowego ze Stanów, czy z Niemiec, czy z Francji, czy z Wielkiej Brytanii, to zazwyczaj w jakichś takich dziwnych porach, i to nie dziwnych porach patrząc na nasz zegar, tylko w dziwnych porach zgodnie z ichniejszym czasem są w stanie odpisać. Więc wygląda na to, że to jest specyfika po prostu pracy akademickiej. No więc myślę, że to tyle, co powinniście wiedzieć na temat pracy naukowca. Jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do przesyłania, albo jeżeli macie negatywne albo pozytywne doświadczenia związane z pracą naukową, to i z waszymi instytutami, to dajcie znać, bo być może ktoś, kto zastanawia się nad tym, czy wybrać wasz uniwersytet, czy wasze miejsce pracy, być może skorzysta z tej informacji. Możecie napisać na priv, jak nie chcecie zdradzać swoich danych personalnych, więc jakoś pocztą pantoflową będę w stanie przekazać pozytywną informację albo negatywną informację na temat tego, jak to wygląda u Was. A tymczasem korzystajcie z pozostałej części wakacji i do usłyszenia.